Doświadczyłam czegoś, co Grundtvig nazywa e, oplysning. Z duńskiego można to przetłumaczyć jako olśnienie. Taki po prostu wgląd we własną istotę, w to, kim jestem, jaka jest moja wartość, jaki jest mój potencjał i co mogę wnieść do, do świata. Widzę, jak wiele osób transformuje również, tak? Oprócz tego, że uczą się konkretnych umiejętności związanych z rękodziełem, to też zachodzą te wewnętrzne transformacje, tak? Widać, jak ci ludzie rozkwitają, jak oni właśnie rozjaśniają się i nabierają takiej mocy. I na tym polega siła Uniwersytetu Ludowego.
Rękodzieło ma tutaj szczególną rolę, ponieważ zaklęte są w nim stare techniki, które trwały kilkaset, może tysiące lat, w tych samych materiałach, w tych samych narzędziach, one niewiele się zmieniają.
Nie ma maszyny nad ręce Maryny.
Nad ręce Maryny.
I wyobraźcie sobie, że nawet komputer też potrzebuje, nawet sztuczna inteligencja nie obejdzie się bez rąk.
Tak.
Ja cię przepraszam.
Ma się poczucie kontaktu z y, przyszłymi pokoleniami, zwłaszcza jeśli sięga się po tradycyjne wzory, inspiracje i odkrywa się y, znaczenia symboliczne, bo często ludzie nie zdają sobie z tego sprawy, że wzór, który widzimy, on w kolorach ma zaklęty y, symbol ognia, wody, przyjaźni, pokoju, ochrony. Przykładem jest tutaj chociażby rozeta, to taka nasza słowiańska mandala, która pojawia się w wielu kulturach świata.
No. Zobacz jeszcze raz na ten hafcik i zobacz na górę. Wszystko się bierze od przyrody. I y, od przyrody nawet ta kolorystyka cała, bo jak bierzemy czarny kolor, bez którego haftu karpackiego nie może być. Jak mamy czarny kolor, to on symbolizuje nam ziemię, tą rodziuczość tak zwaną, dobrobyt ludzki, bo ziemia y, rodzi i daje to ludziom. Więc czarny kolor to dobrobyt.
Wystarczy wyjść poza budynek i praktycznie jesteśmy na łące, prawie w lesie. Chmury nad nami płyną i wieje wiatr. No i zwykle korzystamy z tego, kiedy jest, jest ładna pogoda, to rzeczywiście wychodzimy sobie na zewnątrz, porysować czy pomalować. Te dwa takie charakterystyczne pagórki, które są tutaj widoczne zza płotu, zostały już pewnie ze sto razy namalowane. No i to jest, to jest fajne, bo to, to tworzy charakter tego miejsca.
Mnóstwo ptaków, zwierząt, saren. Ostatnio się niedźwiedzie pojawiły, wilki, także no jest to, jest to taka lekka egzotyka.
To wszystko można tak dotknąć, te, czy tę wiklinę, która tu jest przede mną, czy, czy rzeźbę, zamknąć oczy i poczuć, rozpoznać, czy, czy, czy tkaninę. Każda ma zupełnie inne odczucia, daje dłoniom.
Zawsze to jest takie spotkanie się natury, materiału, to przeplatanie, wplatanie w tą wiklinię dobrych myśli, złych, złych myśli, zależy jaki jest czas. Wierzba w ogóle ma też taką symbolikę płodności. Jest dużo różnych mitów, legend tego, że gospodarze przepędzali na przykład bydło pod, pod wierzbami, żeby natchnąć je płodnością.
Ta konsystencja i ta struktura, no po prostu jak wkładam ręce w glinę, od razu oddycham głębiej.
Cały ten proces wypalania ceramiki, tak, jest taki alchemiczny wręcz. To, że taka plastyczna, miękka materia zamienia się w coś, co potem zostaje przez lata. Cała nasza historia jest napisana ze skorup ceramicznych. To jest niesamowite. Że to są rzeczy, które były wyrabiane przez ludność w domach i przekazywane jakby z pokolenia na pokolenie poprzez właśnie tradycyjny śpiew, tradycyjną muzykę, tradycyjne tańce, tradycyjną sztukę. Odkrywamy swoją tożsamość. Dla mnie to jest takie ważne, ponieważ jestem mulatką i mam pochodzenie afrykańskie też, to tak szukałam tej to- tożsamości w tych korzeniach afrykańskich i im bardziej poszukiwałam, tym bardziej się zbliżałam do tego miejsca, w którym się wychowałam, nie? Bo też wiele ludzi się zastanawia, dlaczego, dlaczego właśnie Uniwersytet Ludowy. Nie?
Pojechałam z moimi krywulkami i z warsztatem koralikowym na taki event pod tytułem Wioska Afrykańska i nikt nie miał wątpliwości, że moje karpackie krywulki właśnie tak naprawdę są masajskimi ozdobami. W Meksyku i w Peru i w Boliwii i w bardzo różnych miejscach na świecie po prostu ludzie robili podobne rzeczy. Myślę, że podobne rzeczy nas inspirują tak naprawdę i gdzieś wszyscy potrzebujemy tej ręcznej pracy.
Te hafty maszynowe nie dały rady temu, że jeżeli ktoś coś zrobi sam, jest z tego wiele bardziej dumny i wydaje mi się, że bardziej to szanuje i docenia. Bo przecież można sobie kupić haftowaną tam bluzeczkę, potraktować ją na raz, a można na przykład nawet serwetkę czy cokolwiek zrobić ją i przekazywać dalej, tak jak ja na przykład mam rzeczy od mamy i przypuszczam, że przekażę jej mojej córce.
Mówię do Ani, Ania, haftu miała chyba z piętnaście lat. Jak to się mówi, jak gdyby trzecią pałeczkę przyjęła, bo ja pier od mamy, ja drugą, a ona trzecia.
Z miasteczka do mlyna, drażka wyszla pana. Z miasteczka do mlyna, drażka wyszla pana. To to drażka wyszla pan, tak młynarko mylowa.
Uniwersytet w Woli Sękowej przede wszystkim ma taką silną stronę związaną z rzemiosłem artystycznym i ochroną dziedzictwa kulturowego, bo wszystkie uniwersytety mają swoją charakterystyczną, wybraną specjalizację. Starają się pracować według grundwikańskiej koncepcji pedagogicznej, więc opartej na dialogu, działaniu, współpracy, wspólnym mieszkaniu i to są te cechy łączące.
Ma być to szkoła dla duszy, tak? Ma być to szkoła, gdzie człowiek jest tolerancyjny dla drugiej osoby. Ma być to miejsce, gdzie się dobrze czujemy, nie przejmujemy się swoimi problemami. Ma być to taka terapia, taka nauka życia, życia w zgodzie z naturą, tak? W zgodzie z takim właśnie wrażliwym, artystycznym podejściem.
Człowiek uczy się przez całe życie i on może tą naukę rozpocząć w każdym momencie. Że to nie jest jakiś zamknięty okres, tak, że uczymy się tam do dwudziestego szóstego roku życia, do zakończenia studiów i dalej już nie, bo wiele ludzi do tej pory ma taką wizję, bo dzwonią do mnie i pytają, czy mogą wziąć udział w kursie, ale że czy nie mamy jakiejś granicy wiekowej, albo czy czasem nie będę najstarsza, tak? To nie o to chodzi. Tutaj y, y, zakładamy, że człowiek rozwija się i, i odkrywa siebie na nowo właśnie przez całe życie, w nowych rolach, w nowych sytuacjach, w nowej rzeczywistości.
Chodziłam na lekcje, jakieś tam plastyki, yy, przygotowując się na studia, bo powiedziałam, że na studia na pewno już pójdę plastyczne. No i, i trafiłam właśnie w to miejsce, które nazywało się Uniwersytet Ludowy. Yy, znajdował się wtedy on we Wzdowie jeszcze, czyli to było bardzo dawno temu. <laughs> I tam y, zostaliśmy zaproszeni jako ten zespół ludowy Lisznianie, y, z Lisznej tutaj koło Sanoka. Y, zostaliśmy zaproszeni na właśnie palenie tego wierzbina. I mi się bardzo spodobało to miejsce. Poczułam, że to jest miejsce, w którym mogłabym być, tak? Mogłabym się spełnić, mogłabym być, no wtedy myślałam jako oczywiście student, tak? I, i wtedy już zaczęła się cała ta impreza i wtedy coś we mnie tknęło, że no to jest tak wspaniałe, takie przeżycie, gdzie ludzie są, nie wiem, otwarci. Jesteś tam ceniony, tak? I zawsze cię przyjdą, przytulą, przywitają. No i później samo to przeżycie tego wierzbina, jak zaczęliśmy grać, jak tym pochodem szliśmy w, w tej ciemności, w tym parku. Ktoś tam siedział na tym, na drzewie, ktoś świecił jakimiś pochodniami, prawda? No i śpiew tej całej kapeli, która liczyła wtedy, no żebym się nie pomyliła, dwadzieścia sześć osób. Było nas cały autobus tych ludzi, więc był to ogromny śpiew.
Wierzbiń zawsze jest dla mnie bardzo dużym przeżyciem, ponieważ jest to moment spotkania naszej całej społeczności, może nie całej, ale, ale w znacznym stopniu, więc są to słuchacze, absolwenci, wszyscy wykładowcy, nasi przyjaciele, nasi fani, ludzie z, stąd, z tego miejsca, z Woli Sękowej. I ten świat y, współpracuje ze sobą. To jest takie właśnie niezwykłe.
Też szkoła funkcjonuje tak długo tutaj w okolicy, że już wpisała się, nie? W, w ten krajobraz społeczny i jakby tutaj ludzi, ludzie są bardzo otwarci i przyzwyczajeni do tego, że, że tak powiem, kręcą się obcy <laughs> po wejściu. No i jest ta życzliwość taka.
To nie jest tak, że tylko coś, co przyszło z zewnątrz i w dwa tysiące szóstym roku zostało powołane do istnienia jako Uniwersytet Ludowy Rzemiosła Artystycznego w Woli Sękowej, jest jakością w danym miejscu. Ta jakość zawsze tu była, zawsze trwa i tworzą ją ludzie, którzy tu mieszkają i to też dzięki nim ten uniwersytet tu jest i może działać.
Myślałem, żeby stworzyć uniwersalny, ponadczasowy pomnik dla tych ludzi, którzy musieli opuścić ojcowiznę. No i skrzyknąłem przyjaciół, bez żadnych wynagrodzeń, bez obiecywania wyżywienia. W tym pomogła nam wieś, przynosząc nam różne przetwory, gotowaliśmy sami. Przez wiele spotkań powstał ponad stuosobowy pochód. Wykonany jest w lipie. Lipa właściwie jest materiałem nietrwałym. I też takie założenie było, że ludzie opuszczają domostwa, własny teren i powoli znikają.
Czuję rzeczywiście taką ochronę tego, co ważne i co nam ginie gdzieś. I nie myślę tylko o rękodziele, bo to też ważne, ale widzę to, jak przyjeżdżają ludzie i jak oni potrzebują żywego i prawdziwego kontaktu, jak przyjeżdżają z dużych miast często i znajdują tutaj u nas, między sobą i w interakcji z nami, wykładowcami, instruktorami, coś, czego na co dzień bardzo im brakuje.
Uczą się tego, że cierpliwi mają na czas.
Zdążą. Gdzie dawniej wszystko miało swój rytm, i nikt temu nie przeszkadzał. W pewnym momencie zaczęto przeszkadzać, chcąc przyspieszać cokolwiek. No i wychodzi na to, że to wcale nie jest takie fajne.
Przyjeżdżają teraz bardzo różne osoby, bardzo różni ludzie. Nie? Są i wykształceni, i prawnicy, i lekarze, i, i pani i inżynier silników wysokoprężnych do nas trafiła.
Uniwersytet nasz zawsze był wielokulturowy, wielonarodowy, wielowyznaniowy. Do nas przyjeżdżają słuchacze nie tylko z Polski. Mieliśmy i z Austrii, i z Francji, i z Słowacji, ja już nie wspominam, że z Ukrainy również. Mieliśmy słuchacze. Każdy przynosi coś pięknego swego, ale zawsze pamięta, w jakim regionie się znajduje.
To są takie naprawdę czasami niesamowite zderzenia kultur. Ja pamiętam taką przyjaźń pomiędzy babeczką, która była szefową koła gospodyń wiejskich gdzieś z jakiejś miejsce, małej miejscowości na Dolnym Śląsku. I ona zaprzyjaźniła się z Belgijką, która masę swojego życia spędziła na podróżach po świecie. I jakby ta wymiana między tymi dziewczynami, wiesz, była niesamowita. Jak ta, ta opowiadała o jakichś tam organizacjach społecznych w Indiach, a ta y, uczyła ją, jak gotować żurek, nie? <laughs>
Uniwersytet nas połączył.
Tak, oboje jesteśmy absolwentami tejże szkoły, jak mieściła się we Wzdowie jeszcze.
<laughs>
Tam się poznaliśmy, tam się zakochaliśmy w sobie i tam związaliśmy właśnie losy też z tym miejscem tutaj. Obserwowanie ludzi, którzy tu przyjeżdżają, niekiedy zamkniętych w sobie, niekiedy smutnych, i jak to miejsce, jak ci ludzie wszyscy tutaj obecni dają niesamowitą siłę na to, żeby właśnie te osoby też się otwierały. I one też niejednokrotnie właśnie powtarzają to, że to miejsce właśnie pomogło im zrozumieć, że nie są same na tym świecie, takie inne, takie niepokorne, takie wrażliwe.
Było w tym też dużo eksperymentu, który mi też bardzo się podobał i, i wciąż się podoba. To, że ludzie, którzy niekoniecznie um, obdarzeni talentem albo którzy nie podejrzewają siebie, że takowy posiadają, e, potrafią robić e, rzeczy przepiękne i Odkrywają, że są po prostu tymi artystami. Czasami tak się nie określają, ale no, mają wszelkie cechy.
Te przedmioty są takie uniwersalne, to nie jest jakby, nie ma tu podziału. I mężczyzna może haftować, i kobieta może używać piły tutaj przy tym rękodziele.
To, że można nauczyć się rysować, przydaje się w zasadzie no nie tylko do tworzenia sztuki. W innych zawodach, na przykład właśnie rzemieślniczych, też to się przydaje, żeby sobie zanotować myśl, zanotować szkic, jakiś pomysł. Największą barierą jest to, że tym ludziom zwykle wmawiano, że oni tego nie potrafią zrobić. Ja uważam, że każdego można nauczyć rysować. Świetną sprawą jest to, kiedy oni się do tego po prostu przekonują. Kiedy po dwóch, trzech zajęciach stwierdzają, że rzeczywiście da, dają radę.
Z czułością patrzę na sztukę ludową, z czułością i z podziwem i, i lubię obserwować i uwielbiam to, jak w tej sztuce ludowej widzę te takie niepoprawności, na przykład budowy ciała. Właśnie w tej autentyczności, w takiej prawdziwości i w takim uczuciu, które ten artysta włożył, w to, co umiał, jak umiał przedstawić. Każdy idzie swoimi krokami, swoim tempem, w swoją stronę, nawet nie wiem, czy wyżej, czy niżej, ale idzie po swoich górach.
Zdolności ludzi i talenty jakoś się łączą. Człowiek, który ma talent muzyczny, to będzie miał gdzieś w podświadomości ten plastyczny również i wyszywając pośpiewa, i śpiewając będzie malował. Trzeba śpiewać od serca, wtedy tą pieśń będą odbierać serdecznie. Jeżeli ja zaśpiewam ładnie, czysto, pięknie, a nie włożę tam kawałek swego serca, nie będzie to utwór.
Najbardziej uczciwe jest, żeby nie podlegać modom, tylko szukać w głębi siebie tego, co się chce innym albo nawet sobie opowiedzieć. I, i takie początki też są tutaj, w tej szkole. Takie szukanie, żeby być na fali albo być pokupnym, jest to bardzo płytkie i krótkowzroczne, bo jeśli nie będziemy od siebie dawać no, tego, tego ducha, tego serca, no to szybko to przemija.